Więc może być śmiesznie. Gram około dziesięć godzin, tak łącznie. Teraz jestem po długiej przerwie, więc e, te minigierki przy naprawie. Ale zgaduję, że wszystkie będą... Mm, dobra, muszę wam się przyznać, że nie jestem za dobry w tej grze. Grałem w nią dosłownie, nie wiem, dziesięć godzin max. Nie jestem pewien, e, w ogóle tej mapy w ogóle nie znam. Nie wiem, jakaś nowa chyba. Nie mam pojęcia. E, <laughs> zapomniałem ogólnie całej mechaniki. Dobra, to jest kucek. E, więc... A, to jest chyba z tego, z tego dodatku, co ja mam. Nie jestem pewien. E, ale nie zdziwcie się, jak będę przy silnikach. Uuu, shit, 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 uciekaj. Mnie tam nie było, zostaw mnie. O cholera, o cholera. To mnie goni cały czas. O cholera, to mnie nie goni, to jest przede mną. Shit. Nie ucieknę jej. Zostaw mnie, no zostaw mnie, czemu ja zawsze muszę pierwszy, pierwszy być łapany, no. Przecież ja nic nie zrobiłem złego. Uciekłem, proszę, powiedzcie, że uciekłem. Nie! No i dupa. No i mnie złapał. Bye bye, motherfucker. Dobra, muszę, muszę uciec. No nie, no to gówno mnie goni, no to jest złe. Może uda mi się uciec. Mam nadzieję. Dobra, muszę znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, żeby się uleczyć. Dobra, leczymy się. Mam nadzieję, że tych minigierek nie, nie zepsuję, bo ich dawno nie robiłem. No nie, nie, czy ja pytam. Nie biegnij tu, typie, proszę. No i... Ja pierdziela, mnie wystraszył. Co za łeb, co za łeb! Ty chory człowieku, co ty robisz?
Ja pierdzielę, no on mnie zabije. Dobra, ucieknę tutaj. Na górę. Słyszę te bicie serca, nie wiem, czy on za mną biegnie, czy za kimś innym, ale... Nie jest to najprzyjemniejszy dźwięk. Dobra, mam, mam nadzieję, że dam radę się wyleczyć. Ech. Ucieknę, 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 come on. To jest teamplay, to jest teamplay. Ja naprawdę jestem im wdzięczny, że oni ratują takiego, takiego nuba, ja pierdzielę, aż się aż trzęsę ze strachu, no. Jak się obracam i widzę to takie gunwo, takie mnie goni. Proszę mnie zostawić! No to będzie mnie gonić przez cały czas. A, widzisz, taki trollololo. Patrz, jeb. Nara. O cholera, tu jest mój koleś. Dobra, uciekłem, uciekłem. Chyba. Chciałbym móc się w końcu wyleczyć, bo tak trochę biegam i... Jakby tak trochę... O nie, źle wybrałem. Mo no ja pierdzielę, na nowo się muszę leczyć. No to jest jakiś żart! Powiedzcie mi, czemu te gówno mnie goni cały czas, N- nikogo innego, tylko mnie. Tamci zdążyli otworzyć wyjście, a ci gonią mnie cały czas. O, wiadomo. No to fajnie w takim razie. Ale będzie słychać spację, ale będzie słychać spację. No i patrzcie to gówno, on stoi i się kampi na mnie. No to jest hamuwa już. To jest hamuwa. No nie, ja umrę już. Te minigier... O właśnie. Te minigierki są zepsute. Ale koleś nie ma jaj, żeby przyjść po mnie teraz. Cholera, on ma jaja, żeby po mnie przyjść teraz. God damn it. God damn it. Ja pierdzielę, się wystraszyłem. Ja wiedziałem, że ta gra to jest horror, ale że aż taki to nie. God damn it. Uciekaj, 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 uciekaj. To gówno mnie złapie. Zaraz. No nie, no to mnie goni cały czas. Fuck off! Ty zły potworze. Proszę mnie zostawić. Ja pierdzielę. To mnie goni. No i nie odpuści, no. Nyga. Zostaw mnie. Jak on mnie trafił?
Nyga, zostaw mnie. Zostaw mnie, nyga. Czemu oni się zawsze mnie uczepiają, no? Nikogo innego nie gonią, tylko mnie. Nara. Dostał po pysku. Ja pierdzielę. Jak się wystraszyłem tych krzyków. Jezu, mam głośno grę jak... No jeszcze tutaj jakieś coś. Da się mu uciec w ogóle? Chciałbym uciec, ale tak w sumie średnio to widzę. O, dzień dobry! Chyba morderca się nim zajmie. No to gówno mnie goni cały czas. No i mnie dogoniło. Ja pierdzielę, no. Ja jestem tak fokusowany w tej grze, ja czuję się tak, tak, tak poszkodowany, że... Ściągnie mnie? Ściągnie, ale do ściany. God damn it. No, chciałbyś, chciałbyś, nie? Dobra. Spróbujemy go zaraz uratować. Dobra, uciekamy, uciekamy, mordo! No i to jest, to jest teamplay. Ja to jestem bogiem tej gry chyba. Zostanę prograczem. Ja wam mówię. Zobaczycie mnie na esportowej scenie, jak mi tylko mnie ten frajer przestanie gonić. O cholera, tu nie ma przejścia. Tu nie ma przejścia! A tam było. You motherfucker, proszę mnie zostawić. No, ty. Czuję się poszkodowany i kurde yy, fokusowany w tej grze. Te minigierki przy naprawie. Ja zgaduję, że wszystkie będą... Co? O kurde! Zostaw mnie. Ja pierdzielę, ja nie wiedziałem, że to jest zabójca. <laughs> Nie słyszałem tego, tego, z, z tego stukania takiego, w sensie bicia serca. Zostaw mnie. Już, dobra, ale ten na, na szczęście odpuścił, więc... To tyle dobrze. Dobra, trafię w minigierki, jest dobrze. Jest dobrze jak na razie. Jak na taką przerwę jest dobrze. No nie, fuck off, man. Fuck off. Nie ma mnie tu. A tam biega, patrzcie, jaki cwaniak, kurde.
Nie biegnij tu, no! Jak dobrze, że oni mają pierwszą, pierwszoosobową kamerę, nie? Dobra, on przyjdzie. Przyjdzie do haka. Powiesić. Tak, do tego. Więc y, ja będę grał... Będę grał y, taktycznie. Zapomniałem, że ten koleś nie ma bicia serca. Nie... Jak przez siebie umrę. <laughs> Ups. To był Griffin. To był Griffin. O! Ja pierdzielę, jakie emocje. Dobra. To niech się gonią. A ja to naprawię. Gdzie go zaprowadzi? A tamten hak, okej. Jezu, to ta plan, dobra, tam jest. On umarł? Czy mogę? Tak, on umarł. God damn it. Dobra. To ja to naprawię. Trochę, <laughs> trochę gri, gri, zgriefingowałem tam, ale... No, trudno się mówi. <laughs> Palet, paletą, o Boże, paletą w łeb mu strzeliłem, no ale dobra. Czasami gra wymaga poświęceń, a to było właśnie poświęcenie. Jest, dobra. Tralota stąd. To jest drugi silnik, więc sobie jeszcze go naprawimy. Kurde, ale ich łapie, nie? W poprzednich grach mnie łapali co chwilę, a teraz, a teraz się odwróciło, teraz ich łapią. Zapatrzyłem się, no nie, dobra, on tu przyjdzie. To ja stąd uciekam. Schowam się za kamieniem czy coś. Kurde, krzaki by się przydały. No może tutaj będzie git. O. Gacia, dobra. Uciekamy. Ciekawe, czy ja mogę uleczyć tę tą typiarę. Jestem to, to totalnym zielonym warzywem, więc ja nie wiem. Tu mnie nie znajdzie. Dobra. Idę typa uratować może, bo... O kurde, on ma mało czasu. A, dobra. Ktoś już próbował, widzę.
Zdążę, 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 zdążę. Zdążę. Gacia, zdążyłem. Dobra, teraz tam, tamtą trzeba uratować. Ten tam go gwałci to. Te tu ratuję. Tą panią. Tamten chyba umrze już. Chyba ta, no, umarł. Shit. Jakby ją złapali, to bym mógł sobie uciec przez właz, ale... O, właśnie złapali. Podniesie czy nie podniesie? Podniesie, ale chyba umrze już. Zobaczymy, jak uda, jak będę mógł uratować, to pójdę jeszcze uratować, ale... Jak nie, no to uciekam włazem po prostu. Dobra, umarł od razu chyba. Jak mogę uciec przez właz? Ja pierdzielę, naprawdę. No nie, nie wierzę. O, siema. But, but, nie, nie uderzysz mnie, nie uderzysz mnie! Uciekaj przez ten właz, no do cholery. Ja chcę uciec przez... Czemu nie...